Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Wieczorem, kiedy byłam w celi, ujrzałam Pana Jezusa, ubranego w szacie białej. Jedna ręka wzniesiona do błogosławieństwa, a druga dotykała szaty na piersiach. Z uchylenia szaty na piersiach wychodziły dwa wielkie promienie, jeden czerwony, a drugi blady. W milczeniu wpatrywałam się w Pana. Dusza moja była przejęta bojaźnią, ale i radością wielką. Po chwili powiedział mi Jezus: wymaluj obraz według rysunku, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie. Pragnę, aby ten obraz czczono najpierw w kaplicy waszej i na całym świecie.
Jezu Chryste, o godzinie 15 przychodzimy do Ciebie i tu teraz w tej kaplicy gromadzimy się przed tym wizerunkiem, który kazałeś namalować, o którym powiedziałeś, że będzie znany i czczony na całym świecie. Jako społeczność Różańca bez granic ten kult miłosierdzia też chcemy szerzyć na cały świat, także w tej przestrzeni internetu, aby nie było granic, które by utrudniały poznanie Ciebie, przyjście do Ciebie. Chcemy być coraz bliżej. Chcemy wnikać w Twoje święte serce, które za nas zostało przebite na krzyżu właśnie w tej godzinie i korzystać z łask, które nam dajesz. Prosimy Cię za nas samych zgromadzonych tutaj na rekolekcjach Różańca bez granic. Prosimy Cię w intencji naszych bliskich, rodzin, znajomych, tych, którzy nas o modlitwę prosili i którzy jej najbardziej potrzebują. Szczególnie za zatwardziałych grzeszników, którzy Ciebie, Jezu, nie znają, nie czczą, nie kochają, aby i oni poznali ogromny skarb Twojego miłosiernego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciało
zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno,
Módl się za nami.
Przyjmijcie, kochani, na koniec Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Dla tych, którzy są z nami często, regularnie, to już jest jasne, co się teraz dzieje. Właśnie rozpoczęliśmy rekolekcję Różańca bez granic w pięknym Licheniu. Z okna widać bazylikę, jest tutaj za nami. Jesteśmy w kaplicy w domu pielgrzyma. Jeszcze nie wszyscy przyjechali, zjeżdżamy się. Zaraz oczywiście będzie nas tutaj można też zobaczyć, pomachać, pozdrowić. To jesteśmy my, Różaniec bez granic, tym razem na żywo. Tak, moi drodzy, bardzo lubimy te momenty, kiedy możemy się spotkać naprawdę, nie tylko online, aby się razem modlić, aby razem się ubogacać, słuchać konferencji, uczestniczyć w nabożeństwach, przede wszystkim we mszy świętej, no i poznać się lepiej. Więc cieszymy się z tego czasu, polecamy się waszym modlitwom i omadlamy wasze sprawy, bo wiemy, że nie każdy może być obecny tutaj razem z nami. Jak zawsze po to są komentarze, żeby o tej modlitwie tutaj, o tę modlitwę poprosić, swoje intencje wspólnie tutaj złożyć. Na pewno jeszcze tu poproszę o jakieś słowo księdza Łukasza, który tutaj jest, żeby chociaż powiedział, jakie transmisje dzisiaj jeszcze będą stąd, z tej kaplicy.
Bardzo, bardzo Was pozdrawiamy i w tym miejscu przede wszystkim chcę powiedzieć, że będziemy pamiętać o nas, którzy się modlimy codziennie, prosimy Pana Boga przez Niepokalane Serce Maryi. Więc to przede wszystkim tutaj ta nasza taka grupa reprezentatywna, która tu dojechała z Bożą pomocą, więc tu w tym miejscu 3 dni bardzo się cieszymy. Cieszycie się? To było moim marzeniem, żeby tu kiedyś, żeby tu przyjechać dłużej niż tylko tak rowerem, bo my tutaj mamy blisko nasz klasztor w Kazimierzu Biskupim, też w nim będziemy, ale no nie mieliśmy nigdy okazji tutaj być u Matki Bożej tak dłużej. Ona nas tu zaprosiła tak na 3 dni, więc bardzo się cieszę. No i jeszcze raz obiecujemy tę modlitwę, będziemy transmitować stąd dzisiaj różaniec po apelu, a jutro no oczywiście koronkę i później, nie wiem, chyba o 22.
Będziemy ogłaszać.
Jakoś tak w planie to mamy. Będziemy ogłaszać wszystko, kiedy tu na żywo, ale oczywiście transmisje będą przez nas prowadzone, tylko nie wszystkie będą wspólnie z całą naszą grupą. To wszystko.
Życzymy wszystkim, życzymy dobrego, spokojnego, błogosławionego popołudnia. Jeszcze raz zapewniamy o naszej modlitwie i będziemy się łączyć dalej, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.
Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.